Paweł, długo było?
Nie, szybciutko poszło.
No. Skończyliśmy, zobaczymy, co będzie jutro. Gotowe, podpięte, Paweł za kamerą, Paweł zrobił, jest super, dziękuję. Zapraszam do wrot. Dobra, jestem w garderobie. Do występu mojego zostało jeszcze jakieś dwadzieścia pięć minut. Nie wiem, jak nagrywać, żeby siebie <laughs> widzieć. O, jest trochę stresik, e, ale zdrowy stresik, także spoko. Rozgrzewam się, ogarniam się. Zaraz na scenę. Trzymajcie kciuki, ale spoko już. Jest dobry vibe, jest dobry vibe. Mimo tego stresu jest dobry vibe. Jest dobry. Trzeba robić swoje.
A kim pan jest? Kto, ja?
Perkusista młodego pokolenia, edukator, muzyk sesyjny, twórca treści cyfrowych. Radek Jaszczyszak!
Chodzi mi o to, żebyście mieli przede wszystkim fun z gry na perkusji. Ćwiczenia, technika, sprzęt i tak dalej. To wszystko jest ważne, ale nie jest najważniejsze. Najważniejszy jest fun. A festiwale perkusyjne takie jak ten, ja uważam, że to nie jest festiwal kompleksów i tego, że nie wiem, ktoś ma taki sprzęt, ktoś gra tak czy siak. To jest czas przede wszystkim na spotkanie z nami. Każdy z nas, tutaj kolegów bębniarzy, też się myli, też jest człowiekiem i traktujcie te festiwale jako e, ogromną inspirację. Zawsze jesteśmy po tym wszystkim, żeby z wami porozmawiać.
Fajnie, że